Mówią, ale alkohol też. Ja mówię, właśnie, właśnie zatrzymajmy się chwilę nad tym alkoholem. To znaczy, co to znaczy trochę alkoholu codziennie? A on do mnie mówi, ten profesor mówi do mnie, no, kieliszek wina. Ja mówię, jest pewien problem. Jaki on mówi problem? Przecież jeden codziennie kieliszek wina. Ja mówię, rozumiem, tylko jest pewien problem, mianowicie ja nie piję wina. To się tak chwilę zawiesił i mówi, no, e, jedną miarkę wódki. A co to znaczy miarka? Mówię do niego. A on mówi, no czterdziestka. Mówię, jest pewien kłopot. Jaki znowu kłopot? Już wyraźnie poirytowany, mówi do mnie. Ja mówię, no, bo ja piję pięćdziesiątki. Oj, naprawdę już niech pan nie przesadza. No to pięćdziesiątka. Tak, ale ciągle jest kłopot. Jakiż kłopot, mówi? Bo ja piję na dwie nogi. On mówi, już dobra, niech panu będzie setka dziennie. Ja mówię, to nie lepiej co piąty dzień wypić pół litra?
<laughs> Czyli zrobiłeś również z tego teatr.
No zrobiłem teatr, no bo w, w końcu jestem aktorem.
<laughs>